Siemanko, ja jestem Kuba i dzisiaj nagrywam z The Battle Cats i dzisiaj se zagram moim ulepszonym kotem. Bo już mam 3 koty na max ulepszone. No ładny.
A już to jest na maksa, czy jeszcze będziesz mógł na 20? Musisz, że na 30.
Pa, ile mam hajsu teraz? Jak dwa razy ulepszyłem. To ja se mogę dużo. Wow. Dobra, to ja se wystawię ninja. Ej, strasznie dobry on jest.
To
Ten wal. Cat. On jeszcze się trzyma i nawet nie był popchnięty.
nie wie.
Ej, więc znalazłem jakiegoś kota, który będzie dobrym tankiem. Po prostu na dobre koty. Ja nie wiem, czy se kangura nie wymienił za coś. Bo kangur jest mi kompletnie niepotrzebny jak kiedyś. No i se chyba inny deck ustawię. Dobra. Ja se na tanka. Ja se zrobię na tytana.
A już możesz nawet tego, Ubera.
No.
Bo masz tyle hajsu.
No jeszcze trochę ulepszeń, ale już mi się nie opłaca, jak mam.
No.
To tak obijane.
No, ale tak to już możesz. Ale tak to już możesz mieć Ubera.
No już, bo chyba dwa razy. O nie!
Co to jest za wielki? To słoń.
Tak, ale słoń jest najlepszą postacią.
O, to współczuję.
Przecież trwa ile kotów straciłem.
To współczuję. Ci Kuba.
Dobra.
Współczuję ci.
O! Jeszcze jeden raz. Jest! Widzowie. Bo że walnęło w tą wieżę. O, nowy kot. Że walnęło w wieżę, to mi dało pozytyw.
Ej, ale masz ładne, fajne koty i ładne. Kuba.
No.
A jak tego właśnie z kartonem od bananów ulepszysz całkowicie na maksa, to też będzie miał inną pozę.
Każdy ma. Tytana se jeszcze nie będę ulepszał.
Dobra. Za kogo sobie mogę wymienić, co będzie mi niepotrzebne specjal.
Wiecie, co jest najlepsze?
No.
W tej grze się to zapisuje.
No.
Więc nie będę się od nowa robić nowe boty.
Dobra, nie mam za kogo wymienić kangura, to niech na razie zostanie w moim deku. Na razie niech się bawi.
No bo ten kangurek bardzo mi zależy, aby sobie bawił.
A ja teraz jak tą rundę wygram, to ja sobie po prostu ulepszę study. Bo mi zależy teraz, że ekspiarkę ulepszyć na max.
Ja to też chciałem.
Coś, co jak wygram, to po prostu dostanę więcej expa. Ja na to mówię ekspiarka, bo ja to ulepszam. I jak będę miał kolejny ten poziom, to mogę na 20. I to będzie mi się strasznie opłacało. Na 20 ulepszyć. Wiem, że 30 jest maksimum, ale to ile jest grania w tą grę. Jak ja jeszcze z jednym bossem się nie zmierzyłem. A dopiero się brać na kolejnego? To dramat.
No.
No.
Ja zostałam, a już wszystko oddam, zrobiłam, a to się nie zaliczyło jako wygrane.
To trochę smutek.
To albo się coś znowu, się bo w sensie coś trudno zrobić, albo
Chyba będzie jakiś dobry przeciwnik, bo coś nie widzę, że atakował.
to snajper.
No chyba będzie na końcu taki dobry przeciwnik, co po prostu go nie pokonam. Ej.
No krokodylu,
O!
dlaczego jeszcze nikogo ważnego nie wystawił?
Nie wiem.
Aby tylko po prostu ci dał wygrać. Ten bot jakoś jest nubem, bo on ci dał wygrać, prawda?
Ja jeszcze nie mam bossów, tak ci powiem.
No ci, ale mógł bossa już ci wystawić, by miał dobrze.
Dobra, widzowie. To ja jeszcze jedną rundę zagram. Jak się nie uda, po prostu i nagrać, to się nie uda. Okej, to ja będę cisnął od razu.
Jaki kolor?
Nie wiem.
Czekaj, no, tata, jaki kolor?
Nie, a on powiedział red?
To?
Tak.
Ja się nie wiem.
Jak powiedział red, to czerwony. Chyba to też wygrałem. Nie, goryl się od razu pojawił. Goryl się od razu, kurde, pojawił. I wiewiórka.
Mogę ci podgłosić Włączyć.
Na razie nie. Po odcinku raczej się będę skupiał na wrzucaniu. Gdzie już sobie nagrałem, co chciałem. I się jestem zadowolony z tego.
A co można powiedzieć, ale widzowie, Kuba może nie wszystko zbierać, ale patrzcie, mamy tytan
No, dużo.
no, jak
U, ile goryli.
ile?
Ze trzy goryle.
O,
Ale dla mnie to nie będzie taki dramat te do goryle pokonać.
kto to?
Dobra. I już. I zaraz mi giną.
Czy to jest przeróbka Sonika? Gdzieś ciężkiego?
Kurde. Nie.
O nie, młody tytan.
Dobra widzowie. Będziecie musieli zostawić lajka i suba, to będziemy na bieżąco. A ja już tą rundę sam sobie przejdę, to pa!